W dziewiątej kolejce PGNiG Superligi szczypiorniści Azotów Puławy mierzyli się ze swoim odwiecznym rywalem w walce o podium rozgrywek Górnikiem Zabrze. Niedzielne spotkanie lepiej rozpoczęli Puławianie, którzy dość szybko przejęli inicjatywę. Po 10 minutach Azotowcy mieli na swoim koncie 7 trafień, podczas gdy Zabrzanie, którzy byli gospodarzami tego spotkania, trafiali do siatki Puławian pięciokrotnie. W miarę upływu pierwszej części meczu przewaga gości jeszcze bardziej się uwidaczniała. Puławianie imponowali skutecznością w kontrze. Po regulaminowych 30 minutach obie drużyny schodziły na przerwę przy wyniku 21-15 dla Azotów. Druga część meczu miała nieco bardziej wyrównany przebieg. Na początku drugiej połowy spotkania Zabrzanom udało się nawet zawiązać serię trzech bramek rzuconych z rzędu. Mimo lepszej postawy Zabrzan, Azotowcy wciąż kontrolowali wynik, utrzymując kilkubramkową zaliczkę i dowieźli cenne zwycięstwo do końca, wygrywając ostatecznie 38-32. MVP spotkania wybrany został autor 9 bramek Kacper Adamski. O jedną więcej w tym spotkaniu rzucił inny reprezentant puławskiej drużyny Piotr Jarosiewicz. Górnik Zabrze, Azoty Puławy 32-38, do przerwy 15-21. Azoty zagrały w składzie w bramce Borucki i Koszowy, dalej Żiwkowicz, Adamski, Przybylski, Marciniak, Antolak, Burzak, Wajes, Kowalczyk, Janikowski, Fedeńczak i Jarosiewicz. Teraz przed puławskimi Azotami sponsorskie derby, spotkanie z Unią Tarnów. Ten mecz zaplanowano w sobotę o godzinie 20.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski 2 u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie 40 funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od 39 do niemal 62 metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał 2023 roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S.A. przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Telefon 81 888 55 15. Pełna oferta na stronie www.magdom.pl.